Dzień dobry wszystkim widzom, dzień dobry wszystkim słuchaczom kanału Układu Sił. Na początku standardowo zachęcam Państwa, żeby zostać z nami dłużej, czyli zasubskrybować kanał. Dzisiaj jesteśmy w Warszawie, trzy sześć jeden Opportunity, konferencja, druga edycja, właśnie w stolicy. Rozmawiamy między innymi o technologiach i to jest wątek główny naszego mniejszego przedspotkania przed panelem. Leszek Bukowski, Enron, dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Mam wrażenie, że kiedy wreszcie zaczęliśmy w Polsce mówić o tym, jak chcemy dostosować swoje państwo do, do tej epoki cyfrowej, do tego, jak zaczęliśmy poznawać te nowe technologie, oswajać je w jakiś sposób, pojawia się sztuczna inteligencja, pojawia się, pojawiają się nowe narzędzia i od razu strach, od razu się ich boimy, kategoria zagrożeń i pytania dziennikarzy do ekspertów, czy należy bać się sztucznej inteligencji, czy sztuczna inteligencja nam zagraża, czyli ledwo coś wyszło z fabryki i od razu pojawia się kategoria, no to może zagrozić komu, nie uważasz?
E, tak, tak jest. E, to się wiąże z tym, że faktycznie no, teraz mamy taki moment wyjątkowy. Powiedzmy osoby, które się zajmowały sztuczną inteligencją od kilku lat, spodziewały się tego. To znaczy myśmy podejrzewali, że no, te modele będą przełomem, natomiast udostępnienie przez OpenAI czata G P T no, sprawiło, że mamy do czynienia z rewolucją taką społeczną w odbiorze sztucznej inteligencji. Te dyskusje, oczywiście jak każda dyskusja, mamy tutaj dość dużą polaryzację. Powiedzmy, mamy dwa skrajne bieguny, czyli ci, którzy mówią, że żadnych zagrożeń, nie, że żadne, żadne zagrożenia nie płyną ze strony A I, oraz ci, którzy powiedzmy w skrajnych swoich poglądach czasami nawet twierdzą, że takim ostatecznym powiedzmy deską ratunku to będzie bombardowanie centrów danych, na których, gdzie tam sobie te modele, modele żyją na, na serwerach. Ja bym powiedział, ja przynajmniej patrzę na ten moment jako na, jako, jako na szansę, bo trochę mi to przypomina chyba taki moment, jak zaczynał się internet. To jest oczywiście pole ogromnych możliwości, ale również też, no, jak z każdą technologią, również zagrożeń. No, Stanisław Lem chociażby też pisał o tym na początku lat dwutysięcznych i chyba przewidywał to, że internet oprócz tego, że jest takim medium, które no, wspiera wolność słowa, ale wspiera też dezinformację, więc myślę, że tutaj ze sztuczną inteligencją jest podobnie, aczkolwiek pamiętajmy o jednej rzeczy, to znaczy myśmy nigdy wcześniej nie mieli do czynienia z, techni- z technologiami informatycznymi, które by cechowała aż tak duża autonomiczność, więc myślę, że tu potrzebne są jakieś nowe rozwiązania prawne.
Czyli hodujemy sobie kogoś, ale jeszcze nie wiemy co.
Tak jest, tak jest. Odpowiem tutaj trochę tak jak Geoffrey Hinton, jeden z najważniejszych badaczy sztucznej inteligencji, w ogóle można powiedzieć taki ojciec uczenia głębokiego, no, które, którego dzieckiem z kolei są takie modele jak G P T. No on mówi trochę o tym w ten sposób. Pamiętajmy o jednej rzeczy. Człowiek też jest w pewnym sensie black boxem. Myśmy, my nie poznaliśmy do dzisiaj tego, jak funkcjonuje ludzki mózg. On przez całe swoje życie w swoich badaniach inspirował się tym, jak ludzie się uczą, jakie mamy teorie na temat ludzkiego, ludzkiego umysłu. Natomiast sam mówi, że jest zaskoczony tym, że punkt, w którym dzisiaj jesteśmy, że do niego doszło tak, tak szybko. Więc Hinton uważa, że potrzebna jest tu głębsza, głębsza refleksja, natomiast no właśnie, stworzyliśmy coś, co wiemy, jak się uczy, wiemy, jak sterować procesem uczenia, ale wynik tego procesu, czyli tak zwany to, co my nazywamy modelem, jakby, jak tam zaglądamy do środka, to bardzo mało wiemy, co tam się dzieje. On jest tak złożony, tak ogromny, że no, pojawiają się pewne cechy, które nazywamy emergentne. One się wyłoniły. Nikt się nie spodziewał, że ten model będzie miał na przykład tak, taką wiedzę o świecie, jaką ma, no bo on jest uczony jako kapsuła. On, on nie ma żadnego wyjścia na świat. On się uczy na miliardach tekstów pobranych z internetu. No i hipoteza była taka, że to będzie właśnie tylko taka papuga, maszynka do powtarzania następnego słowa. Okazało się, że jednak nie, że potrafi rozwiązywać bardzo wiele, wiele problemów. Nie potrafimy na razie wyjaśnić tego, dlaczego tak jest. Jest, jest przydatny, może być, być powiedzmy trochę niegrzeczny, więc duże wysiłki też są wkładane w to, żeby te modele jakoś unormować, żeby, no właśnie, żeby nie były szkodliwe też dla użytkowników.
To, to może lepiej, żeby Chat G P T czy jakakolwiek inna technologia pobierała wiedzę, ale nie z internetu, ale z bibliotek uniwersyteckich.
Mhm.
Może byłoby bezpiecznie.
Ale dokładnie też tutaj chcę, jakby powiem tak, osobiście jestem bardzo też dumny z jakiegoś takiego środowiska ludzi zajmujących się sztuczną inteligencją, no w tym sensie, że właśnie dokładnie to, o czym powiedziałeś, nad tym pracujemy, to znaczy e, pracujemy nad tym, żeby takie modele były zasilane pewnymi bazami wiedzy. Jedną z takich baz wiedzy może być, nie wiem, na przykład e, korpus tekstów medycznych, bo wiele ludzi zadaje pytania do takich modeli właśnie na temat, na temat stanu zdrowia. To jest naturalne dla ludzi. No to jest jedna z naszych podstawowych trosk o zdrowie. Więc żeby te informacje, które uzyskujemy od takiego modelu, były informacjami, na którymi, na których możemy polegać, to staramy się je zasilić zewnętrznymi bazami, bazami wiedzy.
Czyli boimy się wynikowej technologii, ale tak naprawdę to my tworzymy bazę, z czego ta technologia będzie korzystać.
Tak. Tak, bazy wiedzy to są, no tak jak powiedziałem, jeżeli byśmy pozostali przy tym przykładzie, no są to na przykład teksty medyczne z przeróżnych czasopism medycznych, a więc zakładamy, że znajduje się tam wiedza, która została zweryfikowana, która jest wiedzą solidną, wiedzą medyczną i no, pracujemy nad takimi technologiami, że w momencie, kiedy ten model nam odpowiada, żebyśmy w jakiś sposób mogli go zasilić rzetelną wiedzą i mówimy do niego coś takiego: odpowiedz na pytanie użytkownika, ale spójrz najpierw tutaj w te rekordy, które wy, zostały wydobyte z bazy wiedzy i na ich podstawie odpowiedz użytkownikowi. Bardzo dużo teraz energii jest w to wkładane właśnie.
Boimy się technologii, jej nie poznaliśmy. Nie boimy, nie boimy się możliwości ludzkiego mózgu, jeżeli również nie poznaliśmy całego spektrum tego, co tak naprawdę potrafimy.
No więc właśnie, więc no to jest taki, musimy się też pogodzić z tym, że człowiek jest istotą też e, przewidywalną tylko do pewnego stopnia. Co chwila mamy jakieś takie wydarzenia, których nikt z nas się e, nie spodziewał i w ogóle cały system w ogóle społeczny jest jakimś takim systemem, który stara się no właśnie zapewnić ludziom bezpieczne funkcjonowanie w społeczności, ale to nigdy nie jest system stu, jakby gwarantujący nam stuprocentową skuteczność. To znaczy nawet jeżeli sobie wyobrazimy taki system, no to to by była no, jakaś skrajna tyrania, tak, gdybyśmy maksymalizowali tylko, tylko i wyłącznie bezpieczeństwo w społeczeństwie. I trochę tutaj z tymi modelami jest podobnie, to znaczy mamy nad nimi właśnie taką do pewnego stopnia kontrolę, to jak one nam odpowiadają, ale ja mówię tak, być może musimy się pogodzić z tym, że to nigdy nie będą, używając tutaj porównania do maszyny, takie maszyny, jak dotąd znaliśmy, że, która działa w pełni deterministycznie. Nie, być może będzie tutaj pewien obszar taki, powiedzmy, niejasności. Ostatnio z jednym z moich kolegów rozmawiałem i doszliśmy do wniosku, że być może musimy też być gotowi na to, że tak jak dotąd w prawie była osoba fizyczna i osoba prawna, czyli jakaś instytucja, firma, być może pojawi się trzecia osoba w prawie, czyli jakieś regulacje dotyczące właśnie tego rodzaju systemów informatycznych.
Czy jest miejsce dzisiaj na świecie dla ludzi, którzy jednak odrzucają technologię? Jak myślisz? Bo to jest niesamowity krok. Powiedziałeś o tym, że nikt się nie spodziewał, że przyjdzie tak szybko.
Mhm. Tak.
Społeczeństwo nie jest w jakiś sposób gotowe, to budzi różne reakcje. Widzisz świat dla, jakąś przestrzeń dla tych, którzy mówią nie?
Znaczy ja odpowiem na to w ten sposób. To myślę, że zależy od osoby, od tego, jak taka osoba patrzy na swoje życie. Jeż-, powiem tak, jeżeli ktoś chce być w, w grze, że tak powiem, jakby rozumieć, jak ten świat funkcjonuje. No, nikt w pełni tego nie rozumie, ale jakby żeby mieć jako jakieś takie wyobrażenie, to myślę, że wtedy ucieczki nie ma. To znaczy, że musimy starać się przyswoić jakoś tą technologię, na ile to możliwe ją zrozumieć. Natomiast taki skrajny eskapizm, no trudno mi odpowiedzieć. Sam jestem osobą, która gdzieś tam jeden z celów, który sobie stawia, to właśnie jakiś taki dom gdzieś na Suwalszczyźnie, w tym najniebezpieczniejszym miejscu na, na świecie, jak, jak, jak rok temu się te, te, ten tytuł przetoczył przez e, gazety. Ale ja na przykład zawsze zakładam, że no nie wiem, na przykład miałbym tam bardzo dobre satelitarne połączenie z internetem, więc nie zakładam nigdy takiego całkowitego eskapizmu, bo mnie świat technologii fascynuje. Ja jestem osobą, która uważa, że no, Stanisław Lem miał rację, to jest główny czynnik współcześnie determinujący, nie wiem, politykę, kulturę, w ogóle naszą świadomość.
Leszek Bukowski, który jedzie na Suwalszczyznę, ma decyzję, może podjąć decyzję, czy chce dostęp do internetu, czy nie. Może się tam zaszyć i może poudawać przez najbliższe kilka lat, kilkanaście, ale chyba polskie przedsiębiorstwa, duży biznes, wyboru już dzisiaj nie ma.
Mhm. No nie, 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 nie. Jeżeli mówimy tutaj i myślimy o Polsce jako kraju, które, no właśnie, który tutaj w perspektywie Trójmorza, Europy, ale i też światowej jest krajem liczącym się, to absolutnie tutaj nie, nie ma wyboru. To znaczy musimy w taki czy w inny sposób z tą technologią żyć, pracować, a najlepiej, żebyśmy tutaj w Polsce też ją rozwijali. Polska ma znakomitych programistów, bardzo cenionych na całym świecie. Także.
Spotkałeś przedsiębiorców, którzy nie chcą brać w tym wyścigu. Na zasadzie jeszcze mamy czas. Wiadomo, że oni będą na tyłach, tyłach tego peletonu.
Mhm. Ja osobiście nie, dlatego że ja się też no, obracam w swojej pracy w takich środowiskach, gdzie to są osoby, które no właśnie patrzą na to jako na, na możliwość, patrzą na to jako szansę dla, dla biznesu. To, z czym może czasami się spotykam, to troszkę takie przekonanie wśród ludzi z I T, mamy takie przekonanie, że my jesteśmy na tym froncie, tak? I my jesteśmy najbardziej innowacyjni, ale wydaje mi się, że czasami niektóre osoby zapominają o tym, że przez to, że jest to takie środowisko bardzo innowacyjne, to tu się najszybciej dzieją, odbywają zmiany. I zauważmy, że to, co jest tak naprawdę jakieś biznesy, które dzisiaj są narażone najbardziej na jakąś taką zmianę, to są te biznesy, które już były innowacyjne, działały w internecie, wykorzystywały takie czy inne modele i sztuczną inteligencję, a teraz przychodzi zupełnie nowa faza. I tutaj myślę, że czasami trochę jest też taki strach przed, przed, przed nowością, że właśnie Tyle wypracowaliśmy, a tu znowu następuje, następuje przełom.
Biznes może się bać, ale czy może się bać administracja państwowa?
Myślę, że nie. To znaczy tutaj ja bym w ogóle z, jak, jakby z taką dużą nadzieją na to patrzę, że to, co się dzisiaj dzieje właśnie w dziedzinie sztucznej inteligencji, no może też sprawić, że nasze kontakty z tą administracją będą o wiele prostsze, o wiele łatwiejsze. Urzędnicy nie będą musieli, powiedzmy, użerać się z petentami. My z kolei nie będziemy mieli tego poczucia, że jesteśmy gdzieś tam petentem w urzędzie. Myślę, że akurat administracja może się stać o wiele bardziej przyjazna dla, dla jednej, jak i dla drugiej strony.
Może sztuczna inteligencja nie jest dla każdego, bo jeżeli słucha nas przedstawiciel dużej polskiej zagranicznej firmy farmaceutycznej, no to sprawa jest dosyć jasna.
Mhm.
Ale jeżeli słucha nas pani Grażyna z Milanówka, która prowadzi salon fryzjerski, w jaki sposób może zastosować, i tutaj pytanie do ciebie, technologia przede wszystkim właśnie, to o czym dzisiaj mówimy.
Mhm. Wiesz co, to tu bym odpowiedział w ten sposób, znaczy jeżeli mówimy o tych dużych e, takich modelach jak G P T czy jak Bard od, e, od Google'a, to pamiętajmy też o jednej rzeczy. Tak, to są modele, na które absolutnie mały przedsiębiorca nie może sobie pozwolić, on jest skupiony na bieżących problemach, bieżących, bieżących sprawach, natomiast jest to chociażby rozwiązywane w ten sposób, że powstają platformy, które pomagają takim przedsiębiorcom, no, chociażby zakład fryzjerski, z którego korzystam pod Warszawą w Pruszkowie, no już od kilku lat jest na dużej platformie, która bardzo ułatwia umawianie się na godzinie. Jest to platforma internetowa, a więc istnieje pewna usługa, tak, firmy, która się skupiła tylko na technologii, właśnie dla tego rodzaju przedsiębiorców, żeby, no właśnie, oni nie musieli myśleć, a może zbuduję swój system do umawiania się moich klientów. No ale wtedy powstaje inwestycja, kwestia infrastruktury i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że z modelami dużymi będzie podobnie. To będą pewne platformy, wokół których będą powstawały rozwiązania, które z kolei będą mogły być skierowane właśnie chociażby do takich małych przedsiębiorców, którzy no, nie mają głowy do tego, żeby się tym zajmować.
To jeszcze pytanie na koniec, bo myślę, że to jest wątek bardzo ważny. Tam na górze te, ci giganci technologiczni, oni również się ścigają, czyli ta wersja technologii, którą użytkujemy teraz, nie jest finalną, to raz, a dwa, że trwa wyścig o to, kto zaproponuje najlepsze rozwiązanie.
Tak.
Co mamy do wyboru? Jak, co zdecyduje o, o tym, na kogo padnie?
E, to znaczy tutaj jest bardzo trudno na to odpowiedzieć. Ja bym powiedział, że ten wyścig jest e, wyrównany. E, Firma Google, która uchodzi wśród osób zajmujących się sztuczną inteligencją jednak za firmę, która po pierwsze była tutaj pionierem w wykorzystaniu e, uczenia maszynowego do budowania swojego biznesu, mówi się dzisiaj, że troszkę przespała ten moment. To znaczy Google jednak, pomimo że mieli takie modele jak LaMDA i mają do dzisiaj, byli bardzo ostrożni w upublicznianiu i dawaniu dostępu do tych modeli jakiejś szerszej grupie. OpenAI, można powiedzieć, postawiło wszystko na jedną kartę. OpenAI jest bardzo dobrze dofinansowane przez Microsoft. Kto wygra ten wyścig? Ja bym powiedział, wszystko wskazuje na to, że wygra Dolina Krzemowa, że ona, że to jednak znowu stamtąd wyszła ta innowacja i że prawdopodobnie najszybciej tam pojawią się jakieś rozwiązania, rozwiązania biznesowe. Też nie ukrywam, widzę w ostatnim czasie, w ostatnim roku takie zbliżenie pomiędzy przedsiębiorcami z Doliny Krzemowej i politykami. Dotąd przez lata to jednak uchodziło za coś takiego, że no my się nie zajmujemy geopolityką, to są jakieś takie rzeczy, które nas nie dotyczą. Teraz zdecydowanie widzę zmianę tej postawy.
Mhm. Wpisywałeś do czatu G P T, kim jest Leszek Bukowski?
Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze tego nie robiłem. Spróbuję, no słyszałem różne historie, no potrafi, potrafi zmyślać.
Leszek Bukowski jeszcze nie z Suwalszczyzny, ale z konferencji three six one Opportunity. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Kłaniam się.